Szanowni Państwo, a przede wszystkim młodzież, chciałbym zaprosić na Kieleckie Dni Informatyki, które odbędą się na terenie Kieleckiego Parku Technologicznego i Politechniki Świętokrzyskiej w dniach 3 do 4 kwietnia. Jest to impreza dotycząca informatyki organizowana wspólnie przez Kielecki Park Technologiczny i Politechnikę. No, bardzo się cieszymy z tego, że możemy to robić razem z parkiem. Jest to taka dziedzina w tej chwili topowa, można powiedzieć, która rozwija się bardzo szybko, a jej celem jest nawiązanie kontaktów, a raczej pomoc w nawiązaniu kontaktów między młodzieżą a firmami IT. I no, bardzo się cieszymy, że to robi także Politechnika. Myślimy, że będziemy mogli młodzież zainteresować także studiami w Politechnice. Tym bardziej, że otwieramy nowe kierunki, ostatnio na przykład kierunek teleinformatyka. Stąd też ze względu na wagę przedsięwzięcia bardzo serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w warsztatach, testach. Będzie to naprawdę świetna zabawa, ale także świetny kontakt z firmami IT, czyli związanych z informatyką.